Wybór naszego bohatera nie jest przypadkowy. Znajdujemy się na terenie Liceum Ogólnokształcącego Kadetów Rzeczypospolitej Polskiej imienia doktor Heleny Spoczyńskiej w Lipinach.
Urodziła się w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym roku we wsi Lipiny w powiecie kieleckim. Dzięki wybitnym zdolnościom i niezwykłemu uporowi w wyjątkowo trudnych warunkach kończy szkołę średnią oraz Uniwersytet Jagielloński z tytułem doktora filozofii.
Pracę nauczycielską rozpoczęła w tysiąc dziewięćset piętnastym roku w szkole wiejskiej na Kielecczyźnie. Początek drugiej wojny światowej zastał Helenę w podróży do Chorzowa. Pociąg, którym jechała, został zbombardowany. Nie dojechała już na Śląsk. Udało jej się jednak przedostać do Warszawy.
Przeżyła obronę stolicy, kierując punktem żywnościowym, wydając posiłki żołnierzom i uciekinierom.
W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku wróciła do Chorzowa i prowadziła tajne nauczanie. Rozpoczęła także swoją działalność konspiracyjną. Była redaktorem gazetki Polska Żyje. Po ucieczce przed gestapo i pracy w Radzie Głównej Opiekuńczej pierwszego września tysiąc dziewięćset czterdziestego roku wraca do rodzinnych Lipin. Przyjechała tu w czasie, gdy w okolicy resztkami sił walczył oddział legendarnego Hubala, majora Henryka Dobrzańskiego, pierwszego partyzanta w drugiej wojnie światowej. Spoczyńska darzyła go uznaniem i sympatią. Została w Lipinach żołnierzem batalionów chłopskich, uzyskując stopień porucznika. Cel ten realizowała głównie jako twórczyni i organizatorka tajnego nauczania. Helena nie podejmowała działań zbrojnych. Jej główną walką z okupantem było tajne nauczanie. Prowadziła szkolenia wojskowe, nadawała stopnie oficerskie.
Zawsze powtarzała, że szczęścia nie przynoszą marzenia, lecz uporczywa i wytężona praca, praca i jeszcze raz praca. Znajdujemy się przed domem rodzinnym Heleny Spoczyńskiej, który w czasie wojny służył do walki z okupantem poprzez prowadzenie w nim tajnego nauczania.
Helena Spoczyńska ryzykowała własnym życiem, prowadząc tajne komplety dla młodzieży.
Dzięki przynależności do Batalionów Chłopskich tajne nauczanie prowadzone przez Helenę Spoczyńską było możliwe, gdyż szkoła znajdowała się pod nieformalną ochroną Batalionów Chłopskich, które ostrzegały Spoczyńską o ewentualnym zagrożeniu ze strony władz niemieckich. Szkoła musiała być dobrze zakonspirowana, w innym przypadku jej uczestnikom groziły represje. Na zdjęciu widzimy oceny uzyskane przez uczniów w trakcie tajnego nauczania ukryte w butelce.